Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Pawciu i Maksiu. I dzisiaj chłopakom będę kupować wszystko, jeśli odgadną piosenkę świąteczną od tyłu. Znacie świąteczne piosenki?
Tak mniej więcej.
Totalnie nie.
To na pewno będzie ciekawy odcinek. Widzowie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, zostawcie łapeczkę w górę.
Filmy codziennie o 16:30 u Oli na kanale zukoll, kanał zukoll, na którym właśnie jesteście. Przypominamy, zapraszamy, daily jest świąteczne, vlogmasy.
Co ile dni filmy? Co ile?
Codziennie.
Codziennie.
Codziennie? Wow! Wow! Koniecznie subskrybujcie z dzwonkiem.
Musicie trzymać ręce tu.
Przepraszam, przepraszam stół.
I jak będziecie wiedzieć, to dotykacie stół po prostu. Dobra?
Dobra.
Pierwsza piosenka.
Ała! O! O! Zapomniałem wziąć rękę do góry, tylko uderzyłem w dół stołu. Ała!
Ale ja uderzyłem w górę.
Co to jest?
Ja wiedziałem, co to jest, jak to będzie jedyne, co wiedziałem, nie? Serio, totalnie.
Czy to było Wham! Last Christmas? Last Christmas.
I gave you my heart.
Tak, to jest Last Christmas.
Że...
Czemu mi to zrobiłeś?
Przepraszam, Maksiu, nie spodziewałem się, że to będzie jedyne, co będziesz znał.
Fundujesz mi operację ręki.
Losujemy sklep, losujemy kwotę, czy idziemy sobie do galerii i bierzemy na przykład nowe PS5? Coś takiego?
Podoba mi się ten pomysł. Powinniśmy go zrealizować.
Tak.
Święta są, trochę byś, wiesz...
Ja bym do salonu Mercedesa poszedł na przykład.
30...
A ja na przykład bym tak nie zrobiła.
A ja bym CLA 450 AMG sobie kupił.
Będziemy <laughs> losować sklepy według kategorii, czyli jest budowlany, elektroniczny.
Jest samochodowy? Jest salon samochodowy?
Nie ma samochodowego.
A i w tym sklepie już sobie wybieramy dowolną rzecz.
Kochana jesteś dzisiaj.
Ja
Ja?
W końcu są Mikołajki!
elektroniczny! Tak jest. Dowolny! <laughs> Czyli jednak salon samochodowy.
Mam deala. Gramy w papier, kamień, nożyce. Jeżeli wygram, to ja chcę PS5.
Nie.
To nie.
Nie, no nie będę cię robił salonu samochodowego, żartuję sobie oczywiście.
Salon samolotowy!
Ja chcę sklep internetowy, a dokładniej, jaki jest budżet?
Dobra. Budżet jest rozsądny.
To będzie strona z elektroniką, która przyda się nam.
Idziemy do sklepu internetowego, widzowie. <laughs> Jesteśmy już przed laptopem i widzę, że Paweł wszedł na stronę Sony Center.
Tam są drogie rzeczy. Aczkolwiek, moja kochana, ja jestem miły dla ciebie.
Dla mnie.
Dla ciebie.
Mhm.
Dlatego kupię coś, co się przyda bardziej tobie, mi czasami. To bym chciał.
2,5 tysiąca.
To jest szerokokątny obiektyw, który jest malutki, podręczny.
Nie, ogólnie widzowie, ta kamera, na której teraz nagrywamy, ona jest ciężka, bardzo ciężka i czasami jest po prostu, no ciężko mi z nią chodzić na przykład po galerii i tak dalej.
No to jest najcięższy setup do vlogowania, jaki da się stworzyć w takiej małej, kompaktowej kamerze do tworzenia. Taki o mały skurczybyk za 2,5 koła.
Zamawiamy po prostu. Runda numer 2.
Nie, wiedziałem, nie, wiedziałem, ja to wiedziałem, wiedziałem.
Nie wiem, czy jest dobry tytuł. To jest na...
Ja... Nie mów, nie mów, bo ja wiem.
<laughs>
To będzie tytuł Choinka Gen Z.
Nie wiesz.
Źle.
Gen Z list do M. To jest to na 100%.
List do M.
List do M?
Yes!
No.
Ale wiedziałem, że to jest Gen Z na pewno, no.
Ja też, ale słyszałem tę piosenkę tylko na TikToku. Nigdy jej nie słuchałem na YouTubie ani na Spotify'u, tylko na TikToku i tak piszę list do M, piszę, piszę list do M.
Okej.
Tak skojarzyłem, no. Dzięki, dzięki.
Gratuluję, gratuluję.
Dobra, losujemy sklep. Oczywiście wylatuje dowolny. Elektroniczny. Jej oczy teraz!
Od trzeciej rundy są limity. <laughs>
Ty jaki sklep byś chciał?
Czy ja bardzo tak chcę się naciągnąć? Taka fajna kamera ostatnio wyszła, Sony ZV-E1. Kosztuje 10 tysięcy. Nie, realnie. Daj mi budżet.
Jaki chcesz budżet?
PS5.
A ja ci mogę kupić kabel do PS5. <laughs> Kamień, papier, nożyce.
Do jednego?
Robisz to?
Ty zawsze dajesz to samo. To o czym pomyślisz.
Robimy to?
Dobra.
Czyli masz kabel HDMI.
Jezu, jak ja się spociłam!
Czemu?
Ale zawsze daję papier, nie?
Zawsze dajesz papier.
No.
Ej, byłem tak blisko tego.
Ola zawsze daje papier.
To prawda.
A stwierdziłam, nie zrobię tego.
No cóż, mam kabel HDMI.
Idziemy po kabel.
Nie udało się zdobyć PS5, ale idziemy po kabel HDMI do RTV. Jak będę przychodził obok PS5, to będę płakał. Chodźmy.
Idziemy dalej. Mhm. Chodźmy. Żeby to było takie ryzykowne, żeby w ogóle się zgodzić na taki zakład z Maxem, że to jest hit. Paweł był w szoku, że się zgodziłam, ale ja czułam głęboko w duszy, że ja wygram to. No i super.
No i tak weźmy. Super.
Fajnie.
Mamy kabelek i idziemy płacić w takim razie.
Kolejna runda. Słuchajcie się.
Jingle Bells. Nie.
Nie.
Snow is Falling.
Nie.
Co teraz robimy?
No właśnie. Możemy albo skipnąć rundę, albo możemy zrobić tak, że puszczę wam od przodu, ale wtedy macie mniejszy budżet.
Nie.
A jaki jest oryginalny budżet i jaki jest mniejszy?
Nie no, po prostu macie stówkę wtedy.
No to git, to poszli od przodu.
Dobra.
Legitnie, tak. No to jest Jingle Bell, ale jaki to miał tytuł? Jingle Bell.
Nie, ale to nie, nie, nie.
No to jest to ogólnie, tylko tytuł jest inny.
To jest coś typu coś z rock w tytule jest.
Rock and roll.
Rolling on the...
On the Rock.
<laughs> Nie pamiętam.
Jingle Bell Rock.
Ale widzisz, mówiłem, że coś z rockiem.
To jest po rosyjsku? Zgaduj, ojciec.
To jest polska piosenka. Coraz bliżej święta.
Tak.
Coraz bliżej święta. Woo!
Jest to...
Maryla Rodowicz.
Nie.
Nie?
Nie, to nie jest Maryla Rodowicz.
To jest piosenka z reklamy Coca-Coli.
Tak.
Obuwniczy.
Mordzia, Witkac, wiesz, o co chodzi, takie śniegowce z
Wiesz, o co chodzi.
Nie mamy czasu pojechać do Witkaca.
Off-White'a.
Ten...
Mordzia, strona Witkaca.
Nie, już strona internetowa była, już nie może być.
Nie, do Shizera pójdziemy sobie.
Okej, rozsądnie.
Nie mam tutaj, moi drodzy, limitu. Także wybierzemy najdroższe buty, jakie są. Nie no, wybiorę coś, co mi się po prostu podoba. Także chodźmy.
Kwota nie ma znaczenia, tak?
Tak. Szczerze nie ma jakichś butów, które mi się super podobają.
Ej, to ja mam pomysł. Wiem, komu można kupić buty.
No. Julkowi.
No.
To nie jest głupi pomysł, bo szczerze...
On ostatnio ma fazę na buty.
A my wiemy, jaki on ma rozmiar?
No, możemy zadzwonić do mamy.
Widzowie, zadzwoniłem do rodziców i okazało się, że są w tej samej galerii co my, z Julkiem właśnie. Także Julek do nas biegnie i po prostu wybierze sobie buty. Jest z nami już Julek.
Dzień dobry, ja o niczym nie wiem, co tu się dzieje.
Kupujemy ci buty.
<laughs> To jakie
Musisz wybrać sobie buty.
O mega serio jej, ale się cieszę.
chcesz?
<laughs> No to chodźmy.
Uwielbiam buty.
No.
Tu masz fajne.
O, te są fajne, no.
Zarąbiste są. Takie ewentualnie.
Pokaż. Ładne. Tylko myślę, że mi się bardziej podobają te.
I co?
No tak jakby... Tu jest mi tak jakby git, a tu mnie przyciska po bokach.
No bo one nie są rozwiązane do końca.
Aha. Taki problem jest na tym polega, że one tu mi są dobre, tylko tu mnie uciskają.
No.
Coś chyba wydaje mi się, że gdybym je rozchodził, to też by było inaczej, nie?
No spróbujmy 37. Julek wybrał drugie buty jeszcze.
Wzięliśmy jeszcze większy rozmiar, żeby przymierzyć ten większy, nie? Już mówię, że chciałeś od Mikołaja buty, a tutaj dostaniesz od Zukoll. Na Mikołajki, bo dzisiaj są Mikołajki.
Mam tak jakby troszkę luzu, jak tak staję.
<laughs> Jakie przymiarki. Mam trochę luzu, jak tutaj staję. <laughs> To już jest modniś.
No to już te czasy się zaczęły, nie? Gdzie się patrzy, jak się ubiera.
Tak, no.
Nie ma już koszulki w minionki czy coś.
No. Już teraz trzeba chodzić na zakupy do fancy sklep.
Mama nie jest do końca za tym pomysłem.
A dlatego ja ci kupuję ciuchy.
<laughs> Dlatego masz brata i jego narzeczoną.
No właśnie.
Które chcesz? Które ci się bardziej podobają?
Myślę, że właśnie te.
Bo te ci bardziej pasują nawet do bluzy tej.
No.
No, wyglądają z tą bluzą.
O kurde, wyglądasz.
Wyglądasz fancy dzisiaj.
Dobra, to co, bierzemy te 36,5. Runda numer 5.
All I want for Christmas is you.
Tak! Moja ulubiona piosenka świąteczna.
All I want for Christmas is you.
Tak! Ja! Jesteś drugi!
Ej, dobrze ci idzie.
Proste.
Proszę bardzo, losuj.
A ja tymczasem po tej rundzie wybiorę się do sklepu elektronicznego i kupię sobie PlayStation 5. Nie no, nie wiem, potrzebuję PlayStation 5.
Ja potrzebuję PlayStation 5.
Mały haczyk. Pozwalasz mi kupić jeden przedmiot czy trzy przedmioty?
To może być niezłe, wiesz, podchwytliwe, bo te trzy przedmioty mogą być tańsze niż ten jeden przedmiot, który ma w głowie.
Zastanów się nad tym.
A jak to wygląda cenowo?
Zależy, co wybierzesz.
3, 1.
Ciupaka. Jeden.
3, 1.
Nie mamy limitu, idziemy do RTV AGD.
Coś czuję, że to będzie jakiś nowy telewizor, nowa konsola albo jakiś, nie wiem, komputer.
Chodźmy, ja jestem kochany. Zgadnij, na jaki idziemy dział.
Nie wiem.
Na odkurzacze.
Okej.
Chodźmy. Dyson, ziomek. Taki o.
Takiego o?
Znaczy trzeba wybrać konkretnego jakiegoś, ale Dysona bierzemy.
No właśnie. No nigdy nie mieliśmy, w sumie nie wiemy, czy jest git, ale jak każdy go tak poleca, no to chcemy spróbować, nie?
Widzisz cenę?
O kuźwa.
Ale z uwagi na to, że jest taki drogi, to się złoży z sobą na pół, będę kochany. I druga sprawa, nie kupimy go dzisiaj. Dzisiaj tylko taką pokazówkę robimy, tylko zamówimy go z internetu, bo z internetu jest ciutkę tańszy i na pewno wybierzemy odpowiedni model.
Dowiemy się dokładnie.
Dokładnie tak, dlatego zamówimy i pokażesz na jakimś następnym filmie, że go mamy. Dobrze?
Dobrze, dziękuję.
Nie ma sprawy.
Uff. Połowa rund za nami. To jest piosenka nowsza.
Znam wykonawcę, nie znam tytułu. Wiem totalnie, to zostało wrzucone wczoraj albo przedwczoraj na YouTube'a.
Kim jest wykonawca? Powiedz.
Nie powiem ci, bo zgadniesz, możesz zgadnąć.
Powiedz to.
Zimowy deszcz? Czy totalnie nie kojarzę tytułu? Okej, to nie.
Było wrzucone kilka dni temu.
Nie wiem, nie powiem, nie wiem.
Julia Żugaj to jest, nie?
No.
Poznałem po głosie, ale nie wiem co to jest, nie znam tytułu.
Totalnie też nie wiem.
Chcecie próbę za stówkę, czy nie?
No, jeżeli możemy spróbować, to chętnie.
No tak, no dawaj, no może zaśpiewa tytuł. Południowy biegun.
Tak.
Okej.
<laughs>
No.
Ajajaj.
Zobaczmy, gdzie mam 100 złotych.
Ej, babci, ty za dużo wygrywasz dzisiaj.
No sorry, no śpiewała południowy biegun, tak sobie powiedziałem.
Mordzia, ja mam tylko kabel HDMI, weź się uspokój.
Ej, trzeba było nie być takim pazernym, żeby chcieć, kurde, PlayStation, to byś miał coś więcej.
Drogeria. Co ja w drogerii za stówkę kupię?
O. Krem do włosów.
O.
O, a mi ostatnio zabrali na kontroli lotniskowej. To idziemy do drogerii. E, B, E, B, E, B, E, B, E, B. Jesteśmy w Hebe.
Stówka znowu.
Stówka, tak jest. I tutaj, moi kochani, muszę zadbać o coś. Mianowicie o to. Wyjątkowo mocno nie dbam o swoją trwałą. W zeszłym roku, jak ją miałem, to używałem odżywki, specjalne szampony, kremy. Teraz zapominam o tych włosach.
I dlatego wyglądają, jak wyglądają.
Dlatego wyglądają, jak wyglądają.
Jest sianowate, no.
Są ogólnie tragiczne, są sianowate, są brzydkie.
I te loczki są już słabe.
No, dlatego trzeba je podkręcić trochę szamponem. Bo odżywkę gdzieś tam w szafie mam, tylko szamponu nie mam.
Szampoo, a nie szum.
Ej, 34 zł tylko szampon.
No bo jest przecena.
No to ja biorę szampon.
Masz odżywkę?
Wiesz co, mam resztkę gdzieś, to wezmę odżywkę.
Dobra. I możesz wziąć sobie jeszcze ten lotion, albo możesz taki leave-in conditioner, że sobie tak psikasz na włosy i potem nakładasz tę twoją odżywkę.
To wezmę. To mam. 35, 35, 35, to razem daje 105. Dorzucę piątaka.
Mogę ci dorzucić tego piątaka.
Dzięki.
Spoko.
Nie zgadniesz tego za cholerę. Ja też raczej nie.
Nie wiem. Wykonawcę pamiętam.
No.
W hem, w hum, jak on się tak nazywał. W hum chyba. W hum i w znak zapytania, coś takiego. On się tak nazywał, ale nie pamiętam tytułu. W hum.
Wchum.
No serio, to śpiewał w hum.
Łam. Łam jak już.
One?
Pcham.
Ham.
A, o, w hum, no.
Pcham.
Łam śpiewał Last Christmas, które było już.
A, w hum. A, dobra.
Głęboki męski głos. Nie wiem powiedzieć, co to jest. Od przodu poprosimy za stówkę.
To zabrzmiało jak jaka to melodia, tak to powiedziałeś. Od przodu poprosimy za stówkę.
Santa Claus is coming to town.
Tak.
Santa Claus is coming to town.
Tak.
To jest tytuł.
Maksiu, niestety.
Zobaczmy, gdzie wydam moje kolejne 100 złotych. Wydam je na wyposażenie naszego domu. Spoko. Idziemy do Homely Home and You, zobaczymy. Dom i ty, mój drogi widzu, bądź droga widzka. Tak właśnie nazywa się nasz sklep. Idziemy tam kupić coś do wyposażenia naszego domu.
Za stówkę, nie?
Tak, stówkę oczywiście.
Spoko.
25 i 50. I takiego.
Czyli 3.
3 i będą 3 stać. I równo 100 złotych.
Dobra, to bierzemy.
Git? Bierzemy.
Spoko. Skup się. Paweł, ręce w dół.
Tak.
Mordeczko, łapy przy sobie.
Dobrze, dobrze.
Gdzie z tymi rękoma?
Dobrze, wariacie.
No.
Dobra.
No.
To już było? Jak to już było? Tego nie było. Gwiazdka betlejemska.
Wiesz?
Prezent.
Nie wiem, co to jest.
Nie wiesz?
Nie wiesz?
Nie, nie wiem, szczerze nie wiem.
Maksiu, ręce w dół i skup się.
Nie wiem. Ja tylko tupam. To jest też All I Want for Christmas.
Słuchaj.
Jingle Bells! Aaaa, rzeczywiście!
Stukniesz już to jest tu, żeby zgadnąć?
Jingle Bells.
Ja wiedziałem, co to jest, tak szczerze.
Zorientowałem się.
<laughs>
O, Maksiu, Maksiu. Proszę, losuj.
Dziękuję.
Stówka dla ciebie.
Elektroniczny. Nie znajdziemy mikrofali do stówki na 100%.
Nie.
Nie ma opcji.
Pozwól, że się zastanowię i zdecydujemy na miejscu.
Dobrze. Jesteśmy znowu w RTV Euro AGD i szukamy teraz czegoś za stówkę. No ale Maksiu mówi, że może być ciężko. Max, zobacz! Kupię ci takie do PlayStation. Patrz, stówka.
Jej, dźwięk super, bardzo miło z twojej strony.
Widzisz, już miła. Zobacz, masz chyba Ale będziesz miał to.
Nie mam PlayStation.
I może kupisz kiedyś PlayStation, albo dostaniesz na jakimś odcinku. Nie? A chciałam być miła.
Jak kupię PlayStation albo wygram na jakimś odcinku, to wtedy o tym pomyślę. To dobra?
Dobra. Okej.
Tak zróbmy.
Dobra.
Super. Ale mam już chyba pomysł. Mam taką śmieszną podkładkę pod komputer, taki dywan, wiesz o co chodzi?
No, wiem, takie jak Paweł miał, no.
Tak. I chyba bym chciał taką zwykłą czarną, dużą. Dobra, chyba tu będzie to. Chyba, albo tak mi się wydaje.
Ile to ma centymetrów, Maksiu?
A nie.
450 na 900, maxi size.
To bierzemy tam.
Tak, maxi size 900 na 450, czyli mi styknie i wreszcie nie będę miał dywanu na biurku.
No to git.
Idziemy do kasy?
Idziemy.
Dwie ostatnie piosenki, moi drodzy.
Ja się świetnie bawię, jeśli mam być szczery.
Ja też.
Ja też.
To jest wersow! Ale tytuł to jest... Nie wiem, przepraszam.
Nie wiesz?
<laughs> Nie wiem.
Takiej piosenki nie ma.
Też nie wiem.
A.
Nie znam tytułu totalnie.
Aha, okej. Ale wersow ogólnie na pewno, na 100%.
Werso, to na pewno jest Werka, tak, to jest Werka.
Dobra.
Taki jak ty! Ktoś taki jak ty, czy jakoś tak, no.
No ale ktoś musi klepnąć.
Maksiu, dawaj.
Ktoś taki jak ty! Dowolny.
Dowolny.
Masz 100 zł w dowolnym sklepie, Maksiu.
Gdzie idziemy?
Do starej mydlarni mam takie szklane takie pojemniczki, w którym są patyczki.
Takie... I tam płyn.
Płyn. I skończył mi się płyn, a tu można kupić refila do tego, więc żeby sobie zalać, bo chyba 85 zł, coś takiego za pół litra, więc spoko.
Płyn. Okej. I ono stówkę kosztuje? O, super, nie ma problemu. Idziemy kupić wtedy.
Tak.
A taki ten.
No.
78 nawet kosztuje.
No. Za 250 ml dyfuzora i to mi starczy na całe mieszkanie wtedy na jakieś tam półtorej miesiąca.
Tak?
Dobra, w takim razie bierzemy refila i będzie mi znowu w mieszkaniu pachnieć ładnie.
Kosztuje.
78 zł, no.
Ostatnia runda.
Finał!
Ciekawe, kto wygra!
Ręce w dół!
Dobra, ogierze!
Gacie na stół.
Może lepiej nie?
<laughs> Po hiszpańsku.
Znam to, ale nie wiem jak tytułu. Nie znam.
<laughs> Sololo.
To jest piosenka z reklamy Huawei'a z Robertem Lewandowskim.
Tytuł.
Robert Lewandowski.
Oh, the weather outside is frightful,
Frightful.
Let it snow.
Stówka dla ciebie.
Wy. Odzieżowym. Idziemy do Zary. Mieliśmy iść do Zary, ale stwierdziłem jednak, że idziemy do H&M-a, bo pomyślałem, że tam potrzebuję fajną rzecz, także
I pewnie idziemy po t-shirty.
Tak.
No, <laughs> jak myślałam.
Chodźmy. Tu są super t-shirty, bo one kosztują 40 zł, a trzymają dość długo, ale nawet jak już są takie, wiecie, zeszmaciałe tak zwanie, to nie jest ci jakoś mega szkoda je wyrzucić i kupić nowe. To są te Relaxed Fit.
Te i one są takie w miarę grube, fajne są, no.
Tak, eski potrzebuję. 30 zł kosztują nawet.
No.
Inflacja wszystko w górę, a widzicie to w dół.
Black one.
Dwa i szary sobie wezmę. Trzy. Idziemy do kasy.
Dobra. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, bo jutro o 16:30 widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!